I znowu zwariowany dzień, czas życia krótki, napijemy się jeszcze. Oj, szanowni państwo, ja jestem uparty, proszę się nie gniewać, bo to będą żarty. Chłopaki, strażoki, co wy tu robicie? Tam się chałupa pali, a wy nie gasicie. Teraz mojej nuty niech nastąpi zmiana. Witam panią Darię i pana Damiana. Młoda mi tu mówi, że się dobrze czuje. Oj, bo ponoć Ada to dobrze gotuje. Wszystkiego dobrego podejdę z prawej strony. Oj, bo pan to Łukasz to buduje domy. Gości nam przybyło przecież tutaj wielu. Witam Mickiewicza, witam na weselu. Dzień dobry. Witam ja serdecznie, mi się nie wydaje. Kolega telefony to ponoć sprzedaje. Dzień dobry, dzień dobry. Młoda mi tu mówi, Kuba niech mnie słucha. Młoda podpowiada, że pan ciągle rucha.
To źle mówi! To się z nim pomyliła!
Razem? Patrzę na rapera, jakiż on jest boski. Siedzi uśmiechnięty, tak jak Pudzianowski. Dzień dobry.